Następne zadanie, które mogę pokazać, to jest następne, czyli dziewięćdziesiąte pierwsze, czyli rozwiąż takie równanie. I to zadanie jest tak naprawdę dokładnie takim samym zadaniem jak to poprzednie, co robiliśmy, czyli zapisz wielomian w postaci liczynowej, tylko że z jeszcze jednym krokiem na końcu. Hmm, czyli to, co polecam Ci tutaj zrobić, to samemu sobie najpierw przećwiczyć, co tutaj jest takiego podobnego, jakie podobieństwa są. Hmm, tak samo jak się w poprzednim zadaniu to robiło. No a kiedy już to zrobisz, e, no to zobaczyć, czy, czy na pewno ja tak samo zrobiłem, no i wtedy iść dalej. Więc zapauzuj. Dobra, więc uznaliśmy, że już zapauzowałeś, więc możemy iść dalej. E, także tak, no tutaj podobieństwem jest to, że tutaj jest e, jeden i trzy, czyli że jakby razy trzy są te dwa czynniki. Te dwa czynniki też są razy trzy. I tutaj, nawia-, tutaj oba są dodatk-, dodatnie, tu oba są ujemne. Ale to, że są ujemne, to nieważne, bo możemy wyciągnąć minus przed nawias. Czyli zróbmy tak. Z, z tych dwóch czynników wyciągniemy, e, siup, czekaj, o. Zrobimy tak, x kwadrat, x plus jeden, e, x plus trzy, sorki. To z tego wyciągnęliśmy, z tych dwóch pierwszych, co są tutaj. A z tego wyciągniemy minus cztery przed nawias. I w nawiasie zostanie nam x i tu już będzie plus trzy. No bo minus cztery razy x da minus cztery x i minus cztery razy plus trzy da nam minus dwanaście. To ma być równe zero. Teraz wyciągamy te x plus trzy przed nawias i wychodzi nam x plus trzy. To jest plus. I w drugim nawiasie z tego pierwszego zostaje nam x kwadrat, a z tego drugiego, jak x plus trzy wyciągniemy przed nawias, to zostanie nam minus cztery. To ma być równe zero. No i tu już jest proste, tu <laughs> można zauważyć albo można obliczyć deltę, jak tam się chce, że to jest tak naprawdę x plus trzy, to przepisujemy. Tu jest x kwadrat minus cztery, to jest po prostu ze wzoru skróconego mnożenia x plus dwa razy x minus dwa równe zero. No i wtedy się dowiadujemy, z tego już bardzo łatwo odczytać, jakie są rozwiązania, bo x może być równy z tego nawiasu minus trzy. Chciałem tutaj, o tak, o. Może być minus trzy, tu z tego może być minus dwa, a z tego może być dwa, tylko to jeszcze zapiszę. X równy minus dwa, x równy dwa. Czyli lub, lub. X jest równy minus trzy lub x jest równy minus dwa. To możemy nawiasy dodać, żeby to tam schludniej wyglądało. No i tyle. I to są nasze trzy rozwiązania tego równania.